Hej Jaszki, ja jestem Albinoska i witam was w kolejnym odcinku z gry Hi-Fi Rush. sto dwudziesty drugi albo dwudziesty trzeci odcinek, nie wiem, nagrywam to w sumie wszystko po sobie, ale wiecie, nie ogarniam tak czy siak zazwyczaj życia.
Do jednostek wchodzących do pomieszczeń korzystajcie z drzwi.
Eee, w ostatnim...
Wymiana zniszczonych ścian to znaczny koszt.
Oj. W ostatnim odcinku trochę um, poruszyłam temat, e, o, jakby następnej giereczki. E, i nie wiem, czy coś tam napisaliście w komentarzach, czy coś w tym stylu. A wiecie, nagrywam to wszystko po sobie. Mogę jedynie wam jakby teraz w tym odcinku też trochę powiedzieć, nie wiem, co mam, albo jakie bym chciała gierki ponagrywać, czy coś w tym stylu. Bo jakby nie patrzeć, u mnie no raczej mm, dużo gierek ogrywam na jakby, wiecie, Twitchu. Ale też zauważyłam, że nie każdy może się jakby trochę nadaje. Eee, I fajnie mi jest je sobie nagrywać jakby. Myślę, że dużą taką ilością jakby mm, zalicza się do tego na przykład, nie wiem, jakieś nowelki czy coś w tym stylu, gdzie jest tekst. Też mój angielski jest dosyć beznadziejny, dlatego <laughs> mimo wszystko wolałam jakieś na przykład z dubbingiem albo z napisami, albo z jakąś dostępną polską język, e, z językiem polskim. E, czy to wiecie, e, z neta, czy coś w tym stylu tłumaczenie robione, typu jak z Danganronpy przecież e, miałam tłumaczenie. E, I w sumie mam, lubię te tłumaczenia. Mimo wiem, że dużo ludzi jakby marudzi na to tłumaczenie, gdzie trochę tego może nie aż tak bardzo rozumiem, czy coś w tym stylu, no ale no ja jestem łatwa i też dużo rzeczy jakby nie zauważam. A ewentualnie no jestem po prostu wdzięczna za to, co mam zazwyczaj. Bo mimo wszystko jest masa roboty przy takim czymś. A <laughs> jeśli mam taką możliwość zagrać coś, co bardzo chciałam od kilku lat po polsku, nieważne jakim jakby, wiecie, kosztem czy coś w tym stylu, to czemu by nie? O kurwa.
Bez paniki. Pan Czaj zapewnił przed chwilą, że cudzysłów da radę, cudzysłów.
Czaj, ogarnij się, jesteś blisko celu.
Ej! O, jak się zastanawiam.
No ale cóż, powinnam poczekać też, bo może napisaliście coś mimo wszystko w komentarzach. Mm, hmm. Na pewno też, ogólnie w najbliższym czasie. E, nie wiem, czy nie będę miała tygodnia jakby przerwy od streamowania, bo może pojadę w końcu na jakieś wakacje czy coś w tym stylu. Chociaż mimo wszystko zapowiada się to dosyć kiepskie. I że może się nie wydarzyć jednak. <laughs> Gdzie no wiem, że bardzo tego potrzebuję. E, bo już od naprawdę wielu lat nie byłam. Nie wiem, czy z jakieś prawie osiem, siedem, czy coś w tym stylu. Eee, mniej więcej tyle lat nie byłam na żadnych wakacjach. Eee, <clears throat> bo nie wiem, nawet występ na, wyjazd na koncert czy inne jakieś takie rzeczy to nie, nie traktuję jako wakacje. Um, to trochę kinda krótko. E, są to na pewno przyjemności czy coś w tym stylu, ale no wiecie sami. Ale mimo wszystko no nie chcę robić przerw, bo lubię robić to, co lubię. Um, oczywiście bym chciała, żeby, wiecie, mieć jakby być coraz lepsza w tym, co robię. Też wybrałam, wiecie, taką, taką drogę na tym YouTubie, że sobie ogrywam giereczki. Gdzie to też w tych czasach nie jest popularne.
Dobrze się bawisz?
Jakby.
Wszystkie jednostki w atrium.
I...
Zróbcie, co tylko musicie.
A fajne to.
Koszt na mnie.
O, koszt niego. Eee, więc będzie ciężko. Chyba że się wbije jakąś taką giereczkę.
Czaj, leć dalej!
Wiem, że na przykład mogłabym, nie wiem, w tą serwa tak pograć.
Po pierwsze, i tak chciałem tak zrobić. Po drugie, ja podejmuję decyzję, Korsika. Jestem dorosły. Mówi facet, który wystrzelił się z działa.
Ale nie lubię się jakby, wiecie, do czegoś zmuszać, jak mi się niezbyt w pewnym momencie spodoba.
Hej, zadziałało! Jakoś.
Po prostu jakby to taka jestem.
Znalazłeś mnie, młody.
Um,
W trakcie przerwy. Nie skupiam się na celu. I co zrobisz teraz? Wysypiesz mnie?
To ten poszukiwany defekt.
Gwarantowana wzajemna destrukcja. Może sypnąć, że zrobiliśmy sobie przerwę.
Jest za niego jakaś nagroda.
Nie zrobię tego. Nie wbijam sztyletów w plecy. Szczególnie temu typowi. Koleś wie, co robi. Dalej, biegnij. Spróbuj uciec z tego okrutnego świata. I tak cię wciągnie z powrotem.
no. Mm. Chyba ja to mówiłam. Już nie pamiętam. Wcześniej coś o grach.
A potem? Nie wiem. A chyba o tym, że... Um, a, o tym, że typu jak widziałam, że wiecie, grałam do Starve'a czy coś w tym stylu, że na pewno jakby większą oglądalność miałam i pewnie gdybym się na tym skupiła czy coś w tym stylu, to by e, w pewnym momencie możliwe, żeby oddało. Ewentualnie nie. Ale nie lubię czegoś takiego na cel. Nie lubię jakby, wiecie, tkwić w jakiejś giereczce. Lubię w Don't Starve'a zagrać od czasu do czasu. Typu na Twitchu teraz zagrywam czasem z mm, Alem, czy coś w tym stylu. W sumie to chyba raz albo dwa, dwa graliśmy. E, ale nie lubię mocno robić coś przeciwko sobie. Lubię wychodzić ze swojej strefy komfortu. No, oczywiście, że nie lubię, ale wiecie, o co chodzi. Na zasadzie, że e, czasem zagram w coś, co niezbyt jakby jest moim ulubionym gatunkiem, czy w czymś, co dobrze się czuję, typu, nie wiem, w jakiś horror, czy e, spróbuję, czy typu, nie wiem, State of Decay, czy jakoś tak to się nazywa. Ja to na pewno źle czytam. E, ale mam takie gierki, które mi się spodobały, mimo tego, że wyszłam mocno poza strefę komfortu. E, ale nie zawsze to będzie i mm, myślę, że w momencie, kiedy będę się jakby dobrze, wiecie, bawić, czy coś w tym stylu, to mimo wszystko bardziej odda niż gonienie za wynikami, czy coś w tym stylu. Bo oczywiście posiadanie liczb jest fajne, czy coś w tym stylu, typu coraz więcej osób przychodzi na streamy, jestem szczęśliwa. Um, ale jakby to trochę nie wszystko. Chciałabym podziękować każdemu z działu firmy za uczestnictwo w wyzwaniu budżetowym. Cięcie potrzebnych kosztów nie było łatwe, lecz jego rezultaty pozwoliły nam odnotować największe w historii zyski kwartalne i zwiększyć premię wszystkim e, naszym czo- no, czołowym pracownikom. Osobiście chcę złożyć specjalne podziękowanie działowi finansów za pomysł e, usunięcia lewych rąk i nóg programistów, by zmniejszyć wydatki. Genialne posunięcie. Ja pierdzielę. No dobra, no. Um, nie wiem, czy to, co gadam, ma w ogóle jakikolwiek sens tak naprawdę. Na pewno sobie trochę kłody pod nogi rzucam. <laughs> Czasem, często.
Przepraszamy za wybuchy i niedogodności. Prosimy, spróbujcie skupić się na pracy.
I ładnie, to na celu lubię, jak, jak jest takie drewienko zielone, czasem coś jakiś inny kolorystyczny aspekt, typu ten czerwony. Myślałam, że to w ogóle będzie walka. No ale nie.
Makaron, pora ci! Bez problemu, maluchu.
Nie wiem, czy gra nie jest za głośna albo coś w tym stylu. Chyba nie. Ale znając życie, tak czy siak coś spierniczyłam. Ja może nic nie ruszałam. Hihi.
Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieć tego za złe czy coś. Jestem okropna czasem. A często jestem okropna. O. Bo jakby wiecie, a trochę mam sprzeczności w sobie, bo z jednej strony chciałabym typu o, się rozwijać, mieć jakby większą coraz widownię, czy coś w tym stylu, bo kto by nie chciał, jakby proszę, kto, że tak powiem, próbuje działać w internecie na zasadzie, że streamować czy nagrywać, to oczywiście, że chcę mieć lepsze wyniki, ale z drugiej strony jakby czuję, jakby mi to totalnie nie szło, ale z, jeszcze z innej strony wiem, że nie powinno się poddawać i tak się ma takie hmm, a no i co teraz? <laughs> Zamówienie przedpremierowe pamiątkowe bluzy z kapturem dla pracowników. Mając na uwadze chaos, jaki zapanował w związku z defektem, uciekinierem oraz zapewnieniem Kayla, że wkrótce wszystko wróci do normy, rozpoczęliśmy e, przyjmowanie zamówień na bluzy z zabawnym napisem Defekt z projektu Armstrong mnie nie dopadł. Będą dostępne w pochmurno-białej kolorystyce z tekstem pisanym fontem o nazwie Tangolian Rail. Każda będzie posiadać unikatowy numer dla każdego z pracowników, który da się, e, przed, którym uda się przetrwać. Podaj swój rozmiar, korzystając z poniższego linku. Uwaga zabezpieczeń. Nieautoryzowany link usunięty automatycznie. Ej, zaczepiste coś takiego. To takie wykorzystywanie w danej sytuacji. <laughs> Komu udało się przetrwać? O, fajtu? Nie, nie fajtu. Cały czas myślę, że na tych platformach będzie jakaś walka. Cały czas tego oczekuję. Ile to tego tekstu? Bo to proste kroki, aby dos- zostać, stać się najpotężniejszą firmą na świecie. To wszystko lepiej niż inni zarabiają więcej pieniędzy. Aha. A może mi ktoś dać poradnik streamera albo youtubera? Chociaż no wiem, jakie są moje minusy. Na zasadzie, wiecie, próbuję sama montować czy coś w tym stylu, ale nie idzie mi to w ogóle, że tak powiem. Um, bo też nie mam jakby pomysłu na to, bo wiecie, to jest gameplay. E, let's play, co ja mogę tu jakby dodać czasem. Oczywiście czasem jak jakąś zauważę sytuację, co bym mogła dodać, to staram się to wykorzystać, czy jak o czymś mówię, czy coś w tym stylu, to wstawić grafikę, czy jakieś inne takie rzeczy. Ale
Udało się, Czaj.
No.
Padaj!
Coś no, naprawdę sobie ciężkie jakby... Ciężki czas sobie wybrałam.
Jak się podoba?
O Boże, to znowu to.
Au! No błagam!
Na pomnik mnie wtegował, prawda?
Już po tobie! Peppermint! Uda się ma!
Ręka?
Pora na zmianę!
Dalej!
Spróbuj tego!
Udało się, Czaj.
Koszyka!
Skup się!
Nie, nie trafiłam.
Peppermint!
Uda się? O! No i zaczepiście. Chociaż nie wiem, czy nie będzie wściekło to, że zepsułam mu pomnik troszeczkę.
Dobra! I po problemie. Hmm, teraz muszę wrócić.
Albo iść naprzód w sumie. Chyba że to o to chodziło z tym iść, zawrócić.
Makaron! Przemeblowanie?
Makaron? O, nie. Naprawdę nie. Nie można się tam dostać? A po co ja tu idę? Co, co ja takiego tu zauważyłam, że chciałam tu pójść? Sama już nie wiem, czekajcie. Wracam się tam. <laughs> Jakoś myślałam, że coś tam będzie, ale to jednak... A bo ja nie wiem, czy ja tego przypadkiem sobie tak nie ustawiłam, tej bateryjki. Myślałam, że tam jest ta bateryjka.
Makaron!
Bez problemu, maluchu.
Albo po prostu coś zauważyłam, ale jestem ślepa.
A masz, statuo Kejla.
Jak głowę mu wytegował. A. Hmm. Czyli nie musiałam tamtędy przechodzić, mogłam po prostu poczekać. Co tu są rzeczy? Jak iść dalej? Trzeba wszystko podnieść najpierw. Chociaż oczywiście coś na pewno przegapiłam. Znając mnie i moje szczęście i inne takie rzeczy. Ale wiecie. Chociaż róbmy... Chociaż udawajmy, że nie, idzie mi zaczepiście i ładnie tu.
I Kale nam bardzo pomógł w tym momencie tam się dostać. Lubię takie azjatyckie klimaciki, które tutaj są pokazane. O! E, ładne to graffiti dosyć. Tum, tum, tum. Nie wiem tylko, co myśleć o muzyce dalej. Jakby... Może przez to, że mam ten tryb streamera yy, uruchomiony, to ta muzyka nie jest taka, jak normalnie powinna być. Że normalnie jest lepsza trochę. Znaczy, to nie jest zła. Podoba mi się, ale mam wrażenie, że bardzo podobne są kawałki do siebie. W kadrach powiedzieli mi, że powinnam otrzymać inicjatywę i spisywać wszystkie moje zadania i osiągnięcia. Chociaż może i ten nowy budżet nieco się zwiększył, ale jestem pewien, że zostanie to odebrane jako dobry ruch. Rekord na pewno się ze mną zgodzi, sprawia wrażenie rozsądnego człowieka, jestem tego pewien. A. Ja bym na jego miejscu nie była tego tak, taka pewna. Hi. Ding, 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 ding.
Telefon? To coś nowego.
Ding, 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 ding.
Odbierzesz?
No chyba muszę, no. Halo?
Halo?
Spektakularne wejście.
Chcesz się wywinąć?
<gasps> Przeatakowałam niechcący.
Daj spokój, człowieku.
Myślisz, że dam ci pokrzyżować nasz plan? Że zostawię zyski na ulicy?
Nie chodzi o pieniądze.
Zawsze tak jest. Ech. Wejdź nam w drogę, a poniesiesz koszt.
Aha.
Po prostu nas wpuszcza?
Przecież facet wygląda jak popychadło.
Coś myślę.
No nie wiem, Czaj, Rockford ma w filmie złą reputację. Mówi się coś o wilku w owczej skórze.
Uważaj z tą pewnością siebie, Czaj.
Coś myślę, czat, że chyba dostanę wpierdol. Uuu, time is money. Money, money, money. Jak to ładnie jest w ogóle, na co? Um, to mi się podobało mega. Ładne to.
O, hi.
Rockford! Spektra! Klucz kodowy!
O, tak, weź go. <laughs> Za kogo mnie masz? Za jakiegoś idiotę?
Cóż, warto było spróbować.
Ech, złościsz mnie. Byłem na łożu śmierci, kiedy Cale mnie ocalił. Byłem sprytny, ale słaby. Cale to naprawił.
Serio? Dlaczego chciałeś być mniej sprytny?
To naprawdę strata czasu. A wiesz, czym jest czas? Pieniądzem. I nie mam zamiaru więcej go marnować.
Ja cię zmasakruję!
Zaraz mi powiesz, jakie to uczucie kogoś nie doceniać.
Pam, pam. Du-du-du-du. Ja... Ja wiedziałam, że ja dostanę wpiernicz czat. Ale...
Ekipo?
Babcia?
Gdzie teraz twoja pewność siebie, co?
Korsika, ten wilk jest całkiem prawdziwy!
Chcesz dopaść Kejla?
Okej.
Musisz pokonać mnie.
Okej. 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 Nowy skin do Warwicka?
Spróbuj tego! Uda się, Mac! Wykończ ich, Korsika!
Nie bój się, Czaj!
Spróbuj tego!
Kup się!
Twoja kolej, Peppermint!
Nie bój się, Czaj!
Makaron, pora! Pokaż im, Korsika! Nie boimy dalej!
Rockford, poddaj się!
No to luz!
Wszystko okej, Czaj?
Korsika!
Kup się, Czaj!
Pora na zmianę!
Nie bój się, Czaj!
Hmm. Jakby...
Pokaż im, Korsika! Nie boimy się ciebie! Peppermint, dalej!
Jakby...
Rockford, poddaj się!
Pora na zmianę!
Jakby nie wiem.
Spróbuj tego!
Nie bój się, Czaj!
Korsika!
Spadaj!
Hmm. Jakoś...
Zostaw mnie!
To naprawdę tylko tyle?
Makaron!
Rockford, poddaj się!
Peppermint, twoja kolej!
Rockford, poddaj się!
Uda się, Mac!
Uderzenie!
Pora na zmianę! Kup się, Czaj!
Bierz ich makaron!
Nie boimy się.
Naprawdę tylko tyle?
Tylko mnie bardziej złościsz.
Czy to w ogóle możliwe?
Aha, dobra. Ej, zajebiście to wyglądało.
Przenosimy tę imprezę w bezpieczniejsze miejsce. Nie przeszkadzajmy sąsiadom.
Eee, to wyglądało fajnie.
Peppermint, twoja kolej!
Rockford, poddaj się!
Bierz ich makaron! Korsika!
Kup się,
Spróbuj tego!
No tak po prostu go będę nawalać.
Pora na zmianę!
Nie boimy się ciebie.
Mocny ako! Korsika, dasz radę?
Nie bój się, Czaj!
Bierz ich makaron!
Jak się trzyma?
Makaron!
Udało się, Czaj.
Korsika, dasz radę?
Nie boimy się ciebie!
Rockford, poddaj się.
Pokaż im Korsika!
Nie bój się, Czaj!
Dobra. A znowu on się zamienił w to małe gówno. Gdzie on jest? Nie, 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 nie. Co to ma być?
Nie bój się, Czaj!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Kup się, Czaj!
Twoja kolej, Peppermint!
Nie boimy się ciebie.
Wykończ ich, Korsika!
Padaj!
No, przed chwilą nie miałam tego, wiecie, powiewu. Aj, prawie.
Twoja kolej, Peppermint!
Rockford, poddaj się.
O. <laughs> Ten mi przypierniczył. E, przed chwilą miałam jakby wcześniej ten za pomocą Korsiki F.
Zyski, które zostawiamy na ulicy.
A teraz nie miałam.
Dostałem raport i ciebie w nim nie ma!
Co? To nie ma sensu, idioto.
He? O. Ile złota! Jak to żółto, aż mi po oczach boli.
Ja inwestuję w przyszłość, ale nie twoją, młody.
No nie.
Pora na zmianę!
Nie boimy się ciebie!
No to już.
Dzięki, Makaron. Spróbuj tego!
Kup się, Czaj!
Twoja kolej, Peppermint!
Rockford, poddaj się!
Pokaż im Corsica.
Nie boimy się ciebie!
Peppermint, dalej!
Podwójne uderzenie.
No to luz.
Kup się, Czaj!
No to luz.
Dalej!
Pora na zmianę!
Nie boimy się ciebie!
Mocny akor! Peppermint, dalej!
Gotowi?
Corsica, dasz radę?
Nie boimy się ciebie!
Twoja kolej, Peppermint!
No dobrze, że w niego heal leci.
Dzięki, Makaron.
Zakazem rękawy.
Peppermint!
To trochę mi pomaga mocno.
Czaj!
No gdzie mi uciekasz?
Się, Czaj!
No to luz.
Rockford, poddaj się.
Pora na zmianę!
Spadaj!
Spróbuj tego!
Rockford, poddaj się!
Makaron, pora!
Gotowi?
Nadchodzi okaz siły!
Apple!
Masz teraz szansę, Czaj!
O!
Razem sobie z nim poradzimy!
Nie, zgubiłam się. Dobra. Do pewnego momentu szło dobrze. Dobrze, dobrze, uznajmy, że dobrze by szło.
To śmieszne, że wierzysz w zwycięstwo.
Jako tako.
<laughs> Ale tak długo, jak będziesz się na mnie wściekać,
Czemu on jest goły?
Nie poradzisz sobie ze mną. Pora spieniężyć czek przez zniszczę.
<laughs> O Boże, dostał hajsem na ryj. I tu jeszcze z sztabkami
Zyski z trzeciego kwartału zgodne. Uwaga na spadające przychody.
złota. I jeszcze statuetką. O, klucz! Czekajcie. To koniec? Ja myślałam, że teraz będę musiała go doprowadzać do tego momentu, czy coś w tym stylu.
Ha!
Ha! No dobra, no. Łatwo.
Jesteśmy.
O, żałujcie, że tego nie widzieliście! Co za walka!
O.
Obserwowaliśmy przez drzwi. Lady Corsica zasugerowała, by dać panu działać.
C N M N, nie zawsze trzeba powtarzać wszystko, co się usłyszy.
Ostatni na liście? Cale.
Jesteś na to gotowa, Peppermint?
Tak. I będzie koniec.
No dobra. To co, w takim razie ja chyba będę musiała wam podziękować za oglądanko. Chyba. Chociaż nie, jest cutscenka.
Cale jest sprytny i przebiegły.
Fuck.
Na pewno bardziej od pana Czaja. Przygotujmy się.
Powinienem czuć się pewniej, ale martwię się.
Hej, wszyscy! Pogadajmy. Makaron, postaraj się być bardziej pozytywny. Peppermint to trudne, ale nie pozwól kontrolować się emocjom. Corsica, liczę, że podejdziesz do tego na spokojnie. I C N M N, rób No, czymkolwiek tam się zajmujesz.
Ten, co daje radę wszystkim.
Wiecie co? Podoba mi się ten nowy czaj. Naprawdę się zmienił, co?
Ale wy się znacie kilka godzin.
Słuchajcie, przygotujmy się.
O! Ja mam ochotę, że tak powiem, zrobić ten ostatni etap już dzisiaj. Eee, I zobaczyć, co będzie dalej. <laughs> Jakby. Więc <laughs> ja w tym momencie myślę, że podziękuję wam za oglądanko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Eee, dajcie znać też w komentarzach. Czy też e, możecie napisać, nie wiem co. W sumie albo jest głupia, albo coś w tym stylu, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co ja właśnie powiedziałam. E, chciałam nawiązać do tego, że co myślicie o giereczce, ale to już się w sumie pytałam, czy na temat w sumie o tych giereczkach, e, co byście chcieli napisać, na czym zagrać, żebym, żebym ja zagrała, o. A się zaplątałam w tym momencie. Tak czy siak, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się seria wam podobało. Życzę wam miłego dzionka, ewentualnie wieczorka, zależy, o której oglądacie. I trzymajcie się tam. I bye, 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 bye.